Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj niecodzienny odcinek, ponieważ doszła do mnie paczka od widza. Wysłał ją do mnie Bartek z kanału Majsterek Do It Yourself, D I Y. Także co? No to trzeba to rozpakować. Zobaczymy, co, co mi tu przysłał. No jestem pod wrażeniem, ponieważ <laughs> to pierwsza paczka, którą, yy, którą dostałem na tym kanale. Pierwsza moja w życiu od widza. <laughs> Co prawda niekoniecznie za darmo, ponieważ koszty przesyłki się umówiliśmy, że pokryję ja, no i jeszcze mu tam dałem yy, w podziękowaniu kilka prezentów. On też coś nagra na swój kanał i wrzuci. Yy, ale zobaczmy, co przysłał. Całość ładnie zapakowana. No elegancko, kurde, zabezpieczone przed ruszaniem. No ja mi już pisał, co wysłał. Wy nie wiecie, ale już zaraz się dowiecie, co przysłał. Już widzicie, że to jest jakiś silnik. No bo to jest silnik. Silnik yy, od Pocketa. Tylko że to jest taki nietypowy silnik, ponieważ zobaczcie, jest on no innych rozmiarów niż takie standardowe na Allegro silniki. Fajnie, bo jest tutaj razem ze zapłonem wszystko. Mm. Kompresja jest, także bardzo dobrze. <laughs> On podobno działał, także, także tam obaw nie mam. Yy, najlepszą rzeczą w tym, <laughs> mi się wydaje, że jest rozrusznik elektryczny. No słuchajcie, rzadko się takie rzeczy zdarzają, że normalnie rozrusznik elektryczny jest w silnikach od Pocketa. Także jeśli, yy, bo planuję zamontować go do hulajnogi elektrycznej, yy, tak, planuję go do elektrycznej hulajnogi zamontować. Już nie będzie elektryczna, tylko spalinowa, także będzie ciekawie. Yy, gaźniczek chyba jest od, chyba jest od yy, pilarki albo kosy spalinowej. Super sprawa. No jestem taki zadowolony, że, <laughs> że zaraz tu będę skakał. Zobaczmy, jeszcze tu coś więcej jest. Zobaczmy, co jest tutaj jeszcze. Wszystko starannie zapakowane. Oj, zębatki są na bogato. Będzie można, będzie można, słuchajcie, razem z łańcuchem. To jest taka, nie wiem jak się nazywa ten rodzaj zębatki, on się tam jakoś nazywał. Jest po prostu na, na mniejsze, o zobaczcie, taki mniejszy łańcuch. O. Będzie lepszy, bo będą mniejsze straty na nim. O, jeszcze zębatki dostałem, dwie napędowe. Super, dzięki przyjacielu za takie skarby. Z pewnością się przydadzą.
Yy, co tu jeszcze mamy w paczce? Zacisk! Oj, przyda się zacisk na hamulce yy, tarczowe. Zobaczcie, nawet z linką. Przyda się równie dobrze do hulajnogi, ponieważ jak wiecie, mam tarczę z przodu i nie mam zacisku. Także będzie jak znalazł po prostu. Trafiłeś w dziesiątkę z tym. <laughs> No i jest tu jeszcze jeden element, bo zobaczcie, tu już pusto. Jest tu jeszcze jeden element. Zobaczmy co. Podejrzewam, że pewnie jakieś tutaj sprzęgło do tego silnika, ponieważ tutaj nie mamy żadnej zębatki. Tak jest! Mamy tutaj przekładnię razem z zębatką. Zobaczcie. Tutaj mamy nasz bęben, który działa na sprzęgło odśrodkowe. Tutaj nam napędza silnik, a tutaj mamy przełożenie. Tutaj się kręci wolniej, tutaj szybciej. I tu mamy przełożenie bezpośrednio już na tą zębatkę. O, i na łańcuch. Kurde, no elegancko. Słuchajcie, będzie co robić, naprawdę będzie co robić. To już wszystko tutaj dostałem. Na pewno się przyda ten silnik. Dzięki Ci wielkie yy, za taką paczkę bogatą. Yy, no to co, koniecznie tam wbijcie na kanał teraz Bartka, ponieważ yy, on też tam nagra unboxing mojej paczki. No i zresztą yy, yy, nagrywa też ciekawe filmy o majsterkowaniu, także polecam jak najbardziej. Dzięki jeszcze raz za przesyłkę. W następnym odcinku pewnie się zajmę montażem tego oto silniczka do hulajnogi, także nie przegapcie, bądźcie na bieżąco, zostawcie suba, zostawcie łapkę, nie tylko suba u mnie, ale suba też u Bartka na kanale Majsterek D I Y, Do It Yourself, ponieważ naprawdę mu się ten subik należy. Także co, dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za prezent taki cudowny. Odpalać go teraz nie będę, ale oczywiście sprawdzimy go, czy odpali w kolejnym odcinku, albo tam jeszcze w następnym, bo teraz w następnym odcinku jeszcze będzie laser, jak zrobić taki wcześniej nagrałem jeszcze w starym roku, ale później obiecuję, że się zajmę już hulajnogą i spróbujemy tą oto bestię tutaj włożyć do hulajnogi. Zobaczymy, jak to będzie cisło. Także co, ja się z wami żegnam, nie przedłużając. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wpadajcie do Bartka, trzymajcie się, na razie, cześć!